Kochane, drogie panie, niezmiernie się cieszę, że przyjęłyście moje zaproszenie, że możemy tutaj się spotkać w takim trochę wyjątkowym czasie, ale pozwólcie, że podziękuję temu wyjątkowemu człowiekowi, który jest tutaj na scenie, Łukaszowi Mikołajczykowi. Nie mogę powiedzieć, że to jest mój wychowanek, ale razem zaczęliśmy pracować swego czasu i myślę, że rzeczywiście jest to wyjątkowy człowiek, który stara się działać dla drugiego człowieka. Przecież to stowarzyszenie, które Łukasz założył, tutaj pani prezes obecna kontynuuje to dzieło, ale przede wszystkim, szanowni państwo, powinniśmy tworzyć dobre rzeczy. Każdy z nas ma, kolokwialnie mówiąc, takie swoje pięć minut. Wykonuje pełną, pewną rolę, pewną misję i to, co po sobie zostawi, to przede wszystkim powinna być w swoim działaniu służba drugiemu człowiekowi. Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, ten zaszczyt mi przypadł być ministrem w tym resorcie po takich wyjątkowych kobietach, po minister Elżbiecie Rafalskiej, po pani minister Bożenie Borys-Szopie, które rzeczywiście tworzyły politykę prorodzinną, zmieniały wizję polityki prorodzinnej w naszym kraju. Nie chcę rozmawiać dzisiaj o polityce, ale przede wszystkim chcę podziękować wszystkim paniom tutaj obecnym i nieobecnym za to, co robicie każdego dnia. Bo to, co wykonują kobiety, to, co wykonują y, tworząc klimat w swoich rodzinach, w tych swoich małych ojczyznach, to przede wszystkim jest właśnie służba drugiemu człowiekowi i wychowywanie młodego pokolenia. Dziękuję paniom w tym starszym wieku, które wychowały już młode pokolenie, które przypadało na czasy wychowania w bardzo trudnym czasie, czy P R L-u, a potem reform, które w naszym kraju się odbywały, które zmieniały naszą rzeczywistość, niestety nie patrząc na to, że jest człowiek, że powinniśmy służyć drugiemu człowiekowi, ale przede wszystkim wskaźniki ekonomiczne były najważniejsze. Tak, one są ważne, ale przede wszystkim te wskaźniki ekonomiczne muszą służyć takim działaniom, abyśmy je podejmowali dla drugiego człowieka. I staramy się rzeczywiście te zmiany wprowadzać. One nie są proste. To polityka prorodzinna wsparcia rodzin z małymi dziećmi, to, szanowni państwo, od sztandarowego programu Rodzina pięćset plus, gdzie w skali kraju, ja wiem, że te miliardy nie robią już takiego wrażenia, bo my sobie nie potrafimy wyobrazić już tych miliardów, że ponad dwieście trzydzieści miliardów trafiło do siedmiu milionów dzieci. siedem milionów dzieci każdego miesiąca to świadczenie otrzymuje. Ale kiedy zawęzimy to i spojrzymy na nasz powiat ostrowski i spojrzymy, że przez ten czas funkcjonowania tego programu blisko miliard złotych trafił do trzydziestu tysięcy dzieci. Każdy, co miesiąc trzydzieści tysięcy dzieci otrzymuje to świadczenie, to jednak zmienia się ta sytuacja. Wielokrotnie wiele osób po raz pierwszy z swoimi dziećmi wyjechało na wakacje. W sklepach, a szczególnie w małych miejscowościach zniknęły tak zwane zeszyty. Chcemy to zmieniać. To jest proces długofalowy, wcale niełatwy. Trzeba uszczelniać budżet państwa, by te środki się znalazły. To inne programy i program Dobry Start i świadczenie matczyne, czyli ten program podziękowania rodzicom, którzy wychowali co najmniej czworo dzieci, nie nabyli prawa do emerytury, to także nowe świadczenia, takie jak rodzinny kapitał opiekuńczy dedykowany dla rodzin z małymi dziećmi, program Maluch Plus, który teraz ma nową odsłonę. Nie będę już o tym opowiadała, bo państwo samorządowcy doskonale wiedzą, ponieważ nabór się zakończył, a więc z poprzednich też państwo korzystali, więc jestem przekonana, że ten program też stał się atrakcyjny. Ale to także wsparcie naszych drogich seniorów. Przecież ten marzec, w którym jesteśmy, to rozpoczęcie czasu waloryzacji, która ruszyła rekordowo wysoka z tego względu, aby właśnie pomóc w tym trudnym czasie. W tym trudnym czasie, bo od dwa tysiące dwudziestego roku, tak jak tu z paniami niektórymi rozmawiałyśmy, nastąpił rzeczywiście w Polsce wyjątkowy trudny czas. To pandemia koronawirusa, to ratowanie miejsc pracy, setki miliardów złotych na to ratowanie i te miejsca pracy zostały uratowane, zostały uratowane firmy. Dzisiaj nadal, szanowni państwo, pomimo toczącej się wojny za naszą wschodnią granicą, mamy, jesteśmy drugim państwem z najniższym bezrobociem w Unii Europejskiej. Stopa bezrobocia za miesiąc luty jest pięć i pięć dziesiątych, to jest niższa niż rok temu. Pomimo tych wszystkich trudności, tych wszystkich wyzwań, tak naprawdę wysiłków, które są podejmowane, aby w tym trudnym czasie Polakom pomóc. Ja sobie w pełni zdaję sprawę, że każdy oczekiwałby jeszcze więcej, ale możliwości są pewne. Przede wszystkim staramy się uszczelniać wypływ środków z budżetu państwa, bo wielokrotnie zadawane jest pytanie, skąd te pieniądze są, pewnie zadłużenie kraju wzrasta. Nie, szanowni państwo. Pieniądze z uszczelnionej luki vatowskiej, kiedy obejmowaliśmy rządy, to było dwadzieścia cztery procent.
Dzisiaj cztery procent. I te pieniądze trafiają właśnie dla rodzin, trafiają też na wzmocnienie tych programów, które są potrzebne. Bardzo ważna jest współpraca z samorządowcami. Ja tutaj bardzo dziękuję panu staroście, panu wójtowi, panu przewodniczącemu, zastępcy pana wójta, panu sekretarzowi i wszystkim radnym, którzy tutaj są. Szanowni Państwo, możemy tworzyć najlepsze programy, ale to, co ma być w danym samorządzie wykonane, to tylko wiedzą samorządowcy w tych małych ojczyznach, bo to oni dbają o państwa, troszczą się, aby były wyremontowane drogi, aby była remontowana infrastruktura, to, co jest potrzebne. I dlatego filozofią naszą jest to przede wszystkim, abyśmy równomiernie, dynamicznie rozwijali nasz kraj. Nie tylko te duże miasta. Pamiętacie Państwo, że były czasy, że tak naprawdę pieniądze trafiały tylko do dużych miast, do stolic województw i miasta te najbliższe miały się rozwijać właśnie siłą rozpędu tej dużej miejscowości. Zmieniamy tą rzeczywistość. Przede wszystkim środki ma być zrównoważony, dynamiczny rozwój naszego kraju, dlatego środki mają trafiać właśnie do najmniejszych miejscowości i one trafiają. To wszystkie programy samorządowe, to dro- programy drogowe, również te programy przede wszystkim zwracamy uwagę, aby nie, nie wymagały dużego dofinansowania do samorządów, bo ta sytuacja związana z wysokim poziomem inflacji przez toczącą się wojnę przekłada się także na tą sytuację przecież samorządów. Dlatego samorządy w ubiegłym roku otrzymały wsparcie i każdego roku takie działania są podejmowane. To tak, szanowni Państwo, pokrótce, bo kiedy spojrzymy na to, jak chcemy zmieniać tą rzeczywistość, jak przede wszystkim ta rzeczywistość powinna być zmieniana, to zawsze wracamy swoimi myślami do swoich rodzin. A te rodziny to są nasi małżonkowie, ale to są kobiety. No, powiem tak, że to te kobiety przede wszystkim tworzą dobry klimat w tej rodzinie, abyśmy przede wszystkim przekazywali młodym, młodemu pokoleniu siłę, wiarę, moc w to, że możemy budować, możemy rozwijać się i możemy tworzyć piękne rzeczy. Dlatego, szanowne panie, przede wszystkim dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Chciałabym, abyśmy jako parlamentarzyści, ja jako poseł tej ziemi, nasz, moja koleżanka, pani poseł Katarzyna Sójka i koledzy posłowie, zarówno pan poseł Tomasz Ławniczak, pan minister Jan, Mosi, Jan Mosiński, Jan Dziedziczak, Piotr Kaleta, oczywiście pani europoseł Andrzejka Możdżanowska, tworzyli, działali dla tego regionu, bo my jesteśmy ambasadorami tego regionu tam, gdzie jesteśmy w tym momencie. Dlatego też, szanowni państwo, w to sobotnie popołudnie, sobotni wieczór Będąc tutaj razem, przede wszystkim spróbujmy się pocieszyć tym, co nam przygotował tutaj nasz kolega Łukasz Mikołajczyk. Ta muzyka, która ucieszy nas, która będzie nas tutaj towarzyszyć, to przede wszystkim podziękowanie dla wszystkich drogich, kochanych pań za to, co robicie każdego dnia. Jesteście siłą, mocą rozwijającej się tutaj regionu i naszego kraju. Szanowne panie, przyjmijcie najserdeczniejsze życzenia. Oczywiście zdrowia, bo ono jest dla nas, dla każdego z nas najważniejsze. Życzę tylko dobrych chwil, dobrych dni, dobrych myśli i dobrych działań, bo to jest siła do tego, abyśmy przekazywali młodszemu pokoleniu i przede wszystkim uśmiechu, uśmiechu na twarzy każdego dnia. Wszystkiego dobrego życzę.